Zapraszam na placki z cukinii, które będą świetną alternatywą dla klasycznych placków ziemniaczanych. Są lżejsze, pełne warzyw i smakują po prostu rewelacyjnie. Składniki potrzebne do zrobienia placków właśnie widzisz przed sobą. W komentarzu do filmu masz również link do bloga, gdzie cały przepis jest dokładnie opisany. Cukinię zetrzyj na tarce o średnich oczkach. Wymieszaj z łyżeczką soli i odstaw na pół godziny. Marchew zetrzyj na tarce. Gruszkę również zetrzyj na tarce. Cukinię dokładnie odciśnij z wody. Do warzyw dodaj mozzarellę, jajka, mąkę i pieprz ziołowy. Całość dokładnie wymieszaj. Na dużej blasze z piekarnika układaj łyżką porcję masy i rozpłaszczaj je, tworząc okrągłe placki. Blachę włóż do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza i piecz przez około 35 minut z termoobiegiem. Po wyjęciu z piekarnika odstaw ją na 10 minut. Placki możesz również usmażyć na rozgrzanym oleju. Placki świetnie smakują z sosem koperkowo-czosnkowym lub tzatziki. Smacznego!